Aby móc monitorować poziom glukozy za pomocą aplikacji Accu-Chek SmartGuide, musisz sparować czujnik CGM ze smartfonem przy użyciu łącza Bluetooth. Potrzebna Ci też będzie pobrana wcześniej na telefon i skonfigurowana aplikacja Accu-Chek SmartGuide oraz konto Accu-Chek. Jeżeli jeszcze nie masz założonego nowego czujnika Accu-Chek SmartGuide, zrób to. Pamiętaj, żeby zachować niebieską zakrętkę aplikatora czujnika. Kod PIN widoczny na nakrętce będzie potrzebny do sparowania czujnika z aplikacją. Przejdźmy razem przez kolejne kroki. Aby rozpocząć, uruchom aplikację. Jeśli parowanie odbywa się po raz pierwszy, aplikacja wyświetli prośbę o sparowanie z urządzeniem. W przeciwnym razie naciśnij przycisk parowania nowego czujnika na ekranie głównym, aby rozpocząć proces. Aplikacja przeprowadzi Cię przez wymagane kroki. Naciśnij przycisk wyszukiwania, aby wyszukać czujnik. W zależności od modelu smartfona konieczne może być udzielenie aplikacji zezwolenia na korzystanie z funkcji Bluetooth. Po przyznaniu uprawnień Bluetooth aplikacja rozpocznie wyszukiwanie czujnika. Upewnij się, że czujnik znajduje się w zasięgu telefonu. Po zakończeniu wyszukiwania aplikacja wyświetli listę dostępnych urządzeń. Znajdź numer seryjny czujnika na zachowanej wcześniej nakrętce. Wybierz zgodny numer seryjny w aplikacji, a następnie naciśnij przycisk Dalej. Pojawi się prośba o wprowadzenie sześciocyfrowego kodu PIN widocznego na niebieskiej nakrętce. Wprowadź kod PIN i wybierz polecenie parowania. Aplikacja i czujnik CGM potrzebują teraz trochę czasu na sparowanie i nawiązanie bezpiecznego połączenia. Jest to normalny proces. Gdy czujnik osiągnie temperaturę ciała, należy go skalibrować, aby zapewnić najwyższą precyzję pomiaru stężenia glukozy. Po przeprowadzeniu kalibracji urządzenie będzie gotowe do pracy. Jeśli potrzebujesz dodatkowego wsparcia, na stronie accuchek.pl znajdziesz szczegółowe instrukcje i wskazówki dotyczące rozwiązywania problemów.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.